Wyryj te trzy liczby na swojej dłoni. Biblijny sekret, przyciągający obfitość i nieograniczone bogactwo. Objawienie dla wybranych bracia i siostry, niech pokój i błogosławieństwo Boże będą z wami. Dziś Pan otwiera przed nami bramę duchowego objawienia. Tajemnica, która była ukryta przez wieki w świętych pismach, zostaje teraz odsłonięta dla tych, którzy mają serca gotowe przyjąć Bożą obfitość. Otwórz usta, a ja je napełnię. Psalmy osiemdziesiąty pierwszy, jedenasty. Bóg od zarania dziejów posługiwał się liczbami, aby objawiać swoją wolę, błogosławieństwo i plan dla ludzkości. Dzisiaj Duch Święty wskazuje na trzy kluczowe liczby, które mają moc odmienić Twoje życie, jeśli przyjmiesz je z wiarą i posłuszeństwem. Czy jesteś gotów? Biblijne liczby obfitości. Każda z tych liczb niesie w sobie głęboki sens duchowy. Każda była używana przez Boga, aby ukazać Jego chwałę i działanie na ziemi. Siedem, siedem, liczba Bożej pełni i doskonałości. Liczba siedem jest od zawsze związana z Bożym dziełem stworzenia i doskonałością Jego planów. Sześć dni Bóg stwarzał świat, a siódmego dnia odpoczął i uświęcił ten dzień. Rdz drugi, dwa do trzech. Siedem razy Naaman musiał zanurzyć się w wodach Jordanu, aby zostać uzdrowionym z trądu. dwa Kl pięć, dziesięć. Siedem lat trwał czas obfitości w Egipcie, zanim nadeszło siedem lat głodu. Rdz czterdziesty pierwszy, dwadzieścia dziewięć do trzydziestego. Siedem razy kapłani musieli okrążyć Jerycho, zanim jego mury runęły. Jos sześć, piętnaście, szesnaście. Siedmiokroć spada sprawiedliwy, ale znów powstaje. Prze dwadzieścia cztery, szesnaście. Bóg mówi, jeśli pozostaniesz wierny, dam ci pełnię życia. Siedem razy więcej błogosławieństwa wyleję na ciebie, a wrogowie twoi ustąpią. czterdzieści czterdzieści. Liczba prób, oczyszczenia i przejścia. Liczba czterdzieści symbolizuje czas próby i duchowego oczyszczenia. czterdzieści lat Izraelici wędrowali przez pustynię, zanim weszli do ziemi obiecanej. P W osiem dwa. czterdzieści dni i czterdzieści nocy Mojżesz spędził na górze Synaj, otrzymując prawo od Boga. Wiele czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem. czterdzieści dni Jezus pościł na pustyni, przygotowując się do swojej misji. Mateusza cztery dwa. czterdzieści dni trwał potop, który oczyścił ziemię z grzechu. Rdz siedem, siedemnaście. Błogosławiony mąż, który wytrwa w doświadczeniu. J K jeden, dwanaście. Bóg mówi, jeśli przejdziesz przez próbę, ja będę z tobą. Prowadzę cię przez pustynię, ale na końcu czeka na ciebie ziemia mlekiem i miodem płynąca. trzy trzy. Liczba Bożej mocy i zmartwychwstania Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch Święty, jest podstawą wszechświata i naszego zbawienia.
Trzeciego dnia Jezus powstał z martwych, pokonując śmierć. Łukasza dwudziestego czwartego, siedem. Trzy razy Jezus zapowiedział swoją śmierć i zmartwychwstanie. Marka dziesiątego, trzydzieści dwa do trzydziestu czterech. Trzy dni Jonasz przebywał we wnętrzu wielkiej ryby, zanim został uwolniony. Jon dwa jeden. Trzy razy Piotr zaparł się Jezusa, a potem trzy razy został przez niego przywrócony do misji. jedenastego Dawidowego, piętnastego do siedemnastego. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Że osam zares trzydzieści jeden. Bóg mówi, powstanę w tobie. Cokolwiek umarło w twoim życiu, ja wskrzeszę i dam ci nowe życie. Wyryj te liczby w swoim sercu, nie dosłownie, ale duchowo. To znak twojej wiary, twojego przymierza z Bogiem, który obiecał, że nigdy cię nie opuści i otworzy przed tobą drzwi obfitości. Proroctwo dla ciebie. Tak mówi Pan Bogochala Imbakar, błogosławię cię i prowadzę cię ścieżkami światła. Wyryj moje słowo w swoim sercu, a nigdy nie będziesz w potrzebie. Siedem razy podniosę cię, gdy upadniesz. Czterdzieści dni będę cię prowadził przez pustynię, a trzeciego dnia podniosę cię do nowego życia. Nie lękaj się, bo jestem z tobą i dam ci więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Wszak ja znam zamiary, jakie mam wobec was, mówi Pan, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość pełną nadziei. Junior dwadzieścia dziewięć jedenaście. Niech ten, kto ma uszy, usłyszy, jak przyjąć to proroctwo. Uwierz w Bożą obietnicę. Bóg nigdy nie zawodzi. Codziennie ogłaszaj te liczby nad swoim życiem. Módl się nimi, medytuj nad nimi. Podziel się tym proroctwem. Niech inni poznają moc Bożej obfitości. Uwierz, a zobaczysz cuda. Podziel się tym proroctwem. Niech twoja rodzina i przyjaciele poznają sekret Bożej obfitości.